I can hear my heart go.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu o poranku. Właśnie dopijam moją kawę z mlekiem sojowym, waniliowym, bio z Rossmanna, jest pyszne. I dzisiaj, kochani, mam dzień bez makijażu. I w ogóle najbliższe trzy dni są podyktowane, e, podporządkowane zabiegowi, któremu dzisiaj się poddam, mm, bowiem idę na dermapen, pierwszy raz w życiu. I ten zabieg ma na celu y, bardzo dogłębnie odżywić moją skórę, ujędrnić ją, poprawić owal twarzy. W zależności od efektów, jakie będą miały u mnie miejsce, będę miała albo trzy, albo cztery zabiegi i tak naprawdę to po trzecim zabiegu kosmetolog będzie mógł doradzić, czy to już jest koniec, czy też jeszcze jeden zabieg. Zabiegi robi się średnio co dwa tygodnie. I no jestem bardzo ciekawa, zobaczymy. Ja to robię mm, prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo to raz, a dwa, y, chcę poprawić właśnie jakość skóry i ten zabieg wpływa też na koloryt skóry, ujednolica go, także jestem bardzo ciekawa efektów, ale ponieważ po samym zabiegu wygląda się podobno dość niewyjściowo, to przez kolejne trzy dni zaplanowałam pracę tak, żeby głównie pracować przed kompem w moim biurze domowym. Czasem zbieram się, w zasadzie to już od szóstej rano jestem na nogach, no bo w poniedziałki muszę zawsze przygotować, odpisać na maile i przygotować kilka rzeczy do pracy, jeżeli wiem, że właśnie nie będę rano przed kompem. I tak też było tym razem. Także rozbudzam się powoli i jadę odwieźć Oliwię do szkoły, potem na siłownię i na dermapen. Znowu moja piosenka. Mówiłam wam, że dzisiaj dzień bez makijażu i dzisiaj, moi drodzy, robiłam trening nóg i było ostro, tak jak lubię. Także energii póki co nie mam zbyt wiele. <laughs> W ciągu dnia ona powróci, bo to zazwyczaj tak działa. No i tak, to jest jak pan, który powinien jechać prosto, próbuje wbić się na pas do lewo skrętu na ostatnim jego odcinku, na ciągłej, gdzie nie powinien tego robić. No, jedź pan, tak się nie robi, bardzo brzydko. W każdym razie jadę teraz na zabieg i troszeczkę się stresuję. Chyba najbardziej tym, jak będę wyglądać po. Jeżeli chodzi o ból, to nie, takie rzeczy mnie w ogóle nie, nie tremują.
I'm looking outside my window. I try to see where my life goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of plan. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I kidding, please now? I gotta realize that you, you, you.
O mój Boże, jak ja wyglądam. Mm, ale jak parzy, słuchajcie, to jest chyba najmniej przyjemny zabieg, więc liczę na to, że efekty będą tak spektakularne, że mi wynagrodzą ten cały ból. Teraz świeżo po zabiegu mam takie odczucie, jakby mnie ktoś przypalił ogniem. Sam zabieg nie trwa długo, twarz to jest około pięciu minut, szyja jeszcze zaraz robimy dekolt, ale tak wiecie, macie relację online, na żywo. Hmm. <laughs> To jaki trójkąt. Gdyby zatem ktoś zastanawiał się nad tym, jak wygląda twarz po dermapenie, no to już wiecie. Wygląda nieciekawie i niewyjściowo, także jeżeli zdecydujecie się na ten zabieg w środku tygodnia, a nie na przykład w piątek przed weekendem, to myślę, że warto kolejny minimum jeden dzień sobie zrobić wolnego. I rozmawiałam z kosmetologiem Karoliną na temat tego, czy można przykryć te zmiany i ona powiedziała, że z jednej strony można jakimś dermopodkładem, który oddycha, nie takim zwykłym podkładem, jaki kupujemy w drogerii, tylko bardziej jakimś produktem aptecznym. Niby można, ale z drugiej strony nałożenie czegokolwiek na twarzy zawsze niesie ryzyko podrażnienia tej skóry, która już jest podrażniona i mam pootwierane pory i tutaj jakbym nałożyła teraz e, jakiś kosmetyk, to niepotrzebnie mogłabym te pory pozapychać i doprowadzić do powstania wągrów czy jakichś niedoskonałości. Absolutnie nie o to mi chodzi. A to, o co mi chodzi, to jest przede wszystkim regeneracja skóry, yy, pomoc, yy, niesie, <laughs> chciałam nieść mojej skórze pomoc. To jest ujędrnienie skóry. Ja miałam dermapen ujędrniający, przeciwzmarszczkowy. Można też sobie zrobić rozjaśniający i wówczas ten koktajl witamin, który jest nakładany i który jest, który dostaje się do głębokich warstw skóry, jest inny. W moim przypadku to był kwas hialuronowy z... napiszę wam, bo nie pamiętam. No i tak, no i skóra teraz będzie delikatnie się łuszczyć. Zaplanowałam sobie wszystko tak, żeby móc pracować dzisiaj, jutro z domu. Moją córeczkę dzisiaj odbierze mąż ze szkoły, ja teraz idę tylko do apteki i do Biedronki, mm, dosłownie kupić trzy produkty na obiad. No trudno, słuchajcie, no nie jestem w stanie całkowicie zniknąć gdzieś tam ze, z życia społecznego, ale z drugiej strony ta twarz nie wygląda aż tak Najgorzej, no bez przesady, jak ktoś się będzie gapił i zastanawiał, co mi się stało, no to jakby to nie jest moja <laughs> sprawa, tylko tej osoby. Yy, no i tyle. Lecę na zakupy. Pani w Biedronce mnie zagadała i pyta, czy miałam jakiś zabieg. Mówię, że tak. Tak co chwilę żeśmy pogadały, także bardzo miła pani i wyrozumiała, miło się rozmawiało. I słuchajcie, weszłam do apteki kupić krem yy, i wzięłam Avene i super promocja dwadzieścia pięć procent na Avene, więc nie skończyło się tylko na jednym produkcie. Pierwsze, co kupiłam, to jest krem Avene yy, Cicalfate. Moja kosmetolog mówiła, żebym kupiła albo ten krem, albo taki na A, ale tego na A nie było, więc stwierdziłam, że zdecyduję się na ten. I on nie dość, że był w promocji, to jeszcze była mała woda termalna gratis, a teraz woda termalna bardzo mi się przyda, żeby właśnie złagodzić ten stan, więc super. I skończył mi się tonik, więc przy okazji też chwyciłam tonik matujący. Nie miałam nigdy wcześniej tego produktu. A to, czego używałam wcześniej, to jest Vichy Normaderm i on jest świetny, ale niestety mało wydajny. Wiadomo, że teraz toników nie będę używać, ale jak już mi się wszystko ładnie zagoi, no to wtedy, um, wtedy go zacznę stosować. I on był na promocji, moi drodzy. Oni tu strasznie dziwnie, pięćdziesiąt sześć złotych minus czternaście on kosztował. Nie ma tu ceny końcowej, trzeba sobie odjąć. I trzecia rzecz, którą kupiłam, to płyn micelarny, który był w bardzo dobrej cenie i tym płynem też moją twarz przemywała kosmetolog przed zabiegiem i tak pięknie pachniał i był tak przyjemny dla skóry, że stwierdziłam, że fajnie by było go kupić, a że była promocja, to go zakupiłam. Chociaż kupiłam niedawno produkt firmy Dermedic, ale jest średni, więc albo go przekażę jakiejś przyjaciółce, albo go zostawię, nie wiem, na później, na czarną godzinę. Chociaż nie wiem, kiedy ta czarna godzina nadejdzie, bo taki produkt czterysta mililitrów to się, słuchajcie, zużywa naprawdę długo. I on miał super cenę, bo był za trzydzieści złotych, słuchajcie. Taki duży płyn, tak dobrej firmy. Także super. No a w Biedronce kupiłam produkty na obiad. Dzisiaj zrobię takie kotlety grillowane z wołowiny, do tego warzywa. No i zrobię ziemniaczki z piekarnika, dlatego że mam tak dużo ziemniaków, że muszę je po prostu zużyć, żeby się nie zmarnowały. I chwyciłam też książkę. Daję wam, słuchajcie, cenę, że w Biedronce są za dziesięć złotych książki. Bardzo dużo romansideł, między innymi Danielle Steel widziałam, że było w koszu, także polecam. A ja chwyciłam tę pozycję, woziłam arabskie księżniczki. Czytałam, słuchajcie, wywiad z tą autorką jakiś czas temu, no, jakiś czas temu, dawno temu, wydaje mi się, że w twoim stylu. I tak mnie ta kobieta zaintrygowała i w ogóle pomyślałam sobie już wtedy, że fajnie było tę książkę przeczytać. Także skończę szybciutko Kobiety niepokorne i e, wezmę się za tę książkę. Mam jeszcze zakolejkowany jeden kryminał. Mam taki, taką nietypową, e, chyba włoska to jest literatura, nietypowa książka, połączenie kryminału z romansem, także No, chociaż te dwa tematy wcale tak daleko od siebie nie są, <laughs> jak życie pokazuje. Dobra, jadę do domu, e, ogarniać pracę i robić obiad. Dobra, na dzisiaj jestem tak. Bluza z nowego haulu, z ostatniego haulu. E, to jest Karl. Do tego podarte czarne spodnie. Widziałam, że teraz w Zarze są bardzo podobne spodnie i dużo osób je ma. I Reeboki, do tego czerwona torebka i tyle w temacie, ale przebieram się i tak w dresy i muszę założyć jakąś bluzę yy, rozpinaną, tak żeby ten dekolt był na wierzchu, żeby ta skóra sobie oddychała. Tak. I nie jest już taka bordowa. Nie ma tragedii, słuchajcie, myślałam, że będzie dużo gorzej.
It's really amazing how you got me tripping on you now.
Rozkładałyśmy z Oliwią teraz pranie. Dzisiaj prawie nic nie było zadane, także super. I tak, już dawno, dawno po obiedzie i teraz gadam z Krecią. Zawsze jak gadam z Krecią, to ja robię jakieś robótki domowe i Krecia też. <laughs> Także najpierw ja układałam pranie, teraz ona. I teraz ja wyszłam na chwilę, żeby posklejać taką przegródkę do szuflady. I ten, i, <laughs> i ten. I Krecia teraz z Oliwią gada. I pokazuje pokój Wiktorii. W ogóle tak sobie gadają, wiecie, po babsku. Także zaraz zobaczymy. Jestem, kochani, oficjalnie załamana, bo w Gdańsku zaczął padać śnieg. Ten biały puch na samochodach to jest właśnie śnieg. Nie wiem, to jest chyba jakiś słaby, naprawdę bardzo kiepski żart. Jeżeli jutro rano będę musiała skrobać szyby w samochodzie, to naprawdę będę niezadowolona, bo już się pogodziłam z myślą, pogodziłam. Nie mogłam się doczekać, aż to nastąpi. Zaplanowałam sobie e, takie działanie jak e, zebranie wszystkich zimowych ciuchów, przepranie ich, e, wysuszenie butów, kurtek i tak dalej i zaniesienie ich tam, gdzie ich miejsce na najbliższe miesiące, czyli do piwnicy, a tutaj okazuje się, że pada śnieg, także niestety, no niestety. W każdym razie już jest wieczór, Oliwka już śpi, już jesteśmy po kolacji, po lekcjach, po wszystkim innym. I moi drodzy, za chwilę będziemy oglądać seriale, które mamy zapauzowane, ponieważ mój mąż musiał na chwilę wyjść i czekam właśnie na niego. I update dotyczący mojej skóry wygląda tak, że już mnie tak bardzo nie piecze.
To szczypanie, takie pieczenie twarzy tak naprawdę to nie jest tak, że to u mnie to było odczuwalne non-stop, tylko co kilkanaście minut i wtedy to, co mi pomagało, to woda termalna. Ja mam tutaj akurat Avene, którą dostałam gratis do kremu, jak widzieliście. Gdzieś jeszcze mam z La Roche'a wodę termalną, ale szczerze wolę firmę Avene, jakoś bardziej ufam, więc używam tego. Robię sobie masaż kostką lodu, może też dzięki temu masażowi ta czerwień już tak powoli gdzieś tam odchodzi. I jakieś trzy godziny temu, no może dwie godziny temu, właśnie tak strasznie mi swędziła twarz, więc zmyłam sobie buzia tym, tym micelarem i to mnie bardzo ukoiło i w ogóle on pięknie pachnie i coś czuję, że będziemy na długo, długo przyjaciółmi. Świetny produkt, pierwsze wrażenie przynajmniej naprawdę rewelacyjne. Więc sobie mm, przemyłam buzię i nałożyłam ten krem. Tutaj zrywam naklejkę, dlatego tak to okropnie wygląda. A tak naprawdę to jest taka maść w takiej dużej tubce yy, i ona jest bardzo treściwa, taka gęsta. Yy, wygląda tak. I muszę wam powiedzieć, że moja twarz ten krem wchłonęła po prostu jak gąbka wodę. Zobaczcie, jak rozsmarowuję na zdrowej skórze, no to widać, że on jest taki tłusty, gęsty, a na tej buzi po prostu niesamowicie szybko zniknął. Także to mnie ukaja. Jeżeli planujecie wykonanie zabiegu dermapen, to proponuję jeszcze przed zabiegiem kupić sobie jakieś produkty, bo ja nawet nieźle zareagowałam na zabieg. Nawet pani w aptece mi powiedziała, że wcale nie jestem taka czerwona, tak jak ona widywała panie, które przychodziły właśnie po kremy, pozabiegowe. I mówiła w ogóle, że naprawdę wyglądam nieźle. Także jeżeli u was może być inaczej, a nie każdy czuje się komfortowo, jeżeli musi iść do apteki, do sklepu, mi to jakoś strasznie, słuchajcie, nie przeszkadza. No ja jestem odważna i mnie tak, no nie interesuje mnie, co inni ludzie o mnie myślą. Czasami tak jest, że jak za bardzo się na mnie ludzie gapią, no to w pewnym momencie może to być trochę irytujące, ale to nie jest coś, czym ja się przejmuję, czy na co zwracam specjalnie uwagę, no ale jak już ludzie są nachalni, no to jest co innego. W każdym razie są osoby, które w ogóle nie będą chciały po takim zabiegu wyjść nawet do sąsiadki, więc myślę, że warto <laughs> wcześniej sobie kupić produkty, albo nawet zapytać swojego kosmetologa, jakie produkty są zalecone, bo może jeszcze jest coś innego oprócz tego Avene. Ale pani w aptece, ja jej nie powiedziałam to, co mi poleciła kosmetolog, bo ona mi poleciła dwa kremy i zapytałam tylko o ten jeden i go nie było. I pani w aptece, która jest specjalistką dermokosmetyków, od razu mnie zaprowadziła do półki Avene i pokazuje, że ten krem, a ja mówię, o, zgadza się, biorę. No i warto właśnie też mieć wodę termalną, bo fajnie to ukaja. Jutro też będę dla was nagrywać vloga, więc zobaczycie, jak buzia będzie wyglądała dzień po. E, także jestem bardzo ciekawa efektów. Naprawdę nie mogę się doczekać, aż moja skóra się całkowicie zregeneruje i będzie taka piękna, napięta. E, no, to jest właśnie mój cel.
Często mnie pytacie o zabiegi na worki pod oczami i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo trudny temat i moje worki są tym elementem twarzy, który, z którym ja się pogodziłam, który ja polubiłam u siebie, ponieważ nie ma takich zabiegów, które by w tej kwestii zdziałały cuda. Gdyby były, to bym je po prostu wykonała, a że nie ma, no to słuchajcie, to czego nie możemy zmienić, trzeba zaakceptować. I yy, jeżeli miałabym Wam polecić jakieś zabiegi na worki pod oczami, to w zależności oczywiście od tego, jakie macie worki, czy one są, czy to jest tylko zasinienie, czy to są zmarszczki pod oczami, to może być tak, że u Was są, dla Was są zabiegi kosmetologiczne, które Wam pomogą. U mnie i dermatolog powiedział mi szczerze, i kosmetolog, i nawet e, chirurg plastyku, którego też byłam na konsultacji. Chirurg mi powiedział, że okej, on mi może zrobić plastykę, ale jestem na to za młoda, ponieważ mm, z upływem czasu przy działaniu grawitacji za parę lat moje oczy, jak już będą miały wycięty nadmiar e, skóry, chyba z tkanką tłuszczową to jest usuwane, to opadną jeszcze bardziej i ten efekt będzie jeszcze gorszy, także muszę odczekać wiele, wiele, wiele lat, zanim pójdę ewentualnie pod nóż, o ile w ogóle bym się zdecydowała. I tyle. I yy, tak, jeżeli chciałybyście zrobić jakieś zabiegi, a wiem, że chcecie, bo bardzo często padają od Was te pytania, no to jeżeli chodzi o mm, worki pod oczami, no to trzeba chodzić na konsultację i się pytać, bo ja wiem, jakie są zabiegi, bo, bo korzystam z kosmetologii, czasami raz w roku z medycyny estetycznej również, bardzo delikatnie zresztą. I teraz hejterzy się śmieją w głos, haha, jak delikatnie. Nie będę tego komentować, bo prawda też jest taka, że jakbym się nigdy nie przyznała do żadnego zabiegu, tylko bym mówiła, że to zasługa moich super kremów i produktów i diety, no to i tak większość osób by mi uwierzyła i ludzie żyliby w niewiedzy i myśleliby, że można mieć trzydzieści parę lat i żadnej zmarszczki poziomej czoła yy, i mimo nieprzespanych nocy yy, i wielu lat charówy czy też problemów wyglądać jak nastolatka. Chociaż ja nie twierdzę, że wyglądam jak nastolatka, ale wiecie, mówię bardzo tutaj w takim, w takiej dużej przenośni. A ja przyznałam się i wciąż się do tego przyznaję, nie mam z tym problemu, a ludzie dopisują sobie jakieś historie bzdurne albo pojawiają się co jakiś czas komentarze, że za dużo, że przesadzam, a ja słuchajcie, raz w roku robię botoks i raz w roku poprawiam kontur ust. No i też wypełniam, wypełniałam sobie, wypełniam raz w roku też te bruzdy i to jest wszystko, co ja robię. I teraz właśnie zdecydowałam się na ten dermapen. Będę miała trzy albo cztery zabiegi w serii, kolejny mam za dwa tygodnie. No i zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że ładnie mi się skóra ponapina, że będzie zregenerowana, piękna, że tam sami zobaczycie, no oglądacie mnie <laughs> często, więc będziecie
So understand what we could do. Around the world, say to Peru.
We lie in bed till it's P M. Eating breakfast when it's dark again.